Urząd Miasta w Bełchatowie i dosyć specyficzny herb tego miasta. Jestem na placu Narutowicza w Bełchatowie. To jest centralne miejsce Bełchatowa, stary rynek tak zwany. Yy, Widzimy, że jest tu Aleja Gwiazd Siatkówki, między innymi Stefan Antiga. O siatkówce jeszcze powiem za chwilę. Bełchatów to obecnie miasto, w którym mieszka pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi i rozwinęło się głównie, wcześniej to było miasto włókiennicze. Tutaj na tym placu też mieszkali Żydzi w tym miejscu, w tej części miasta. Między innymi Harry Haft. Poczytajcie sobie, kto to jest. Znany bokser z Bełchatowa. Chłopak, który walczył na śmierć i życie w Auschwitz ku uciesze esesmanów w pojedynkach bokserskich. Potem wyemigrował, przeżył i wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, gdzie walczył chociażby z Rocky Marciano. Najbardziej znany bokser z Bełchatowa, można powiedzieć. Ale co najważniejsze, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku odkryto w sąsiedztwie Bełchatowa pokłady węgla brunatnego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku powstała kopalnia, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wydobyto pierwszą, węg-, pierwszą tonę węgla brunatnego. I miasto wtedy zaczęło się rozwijać. Było to miasto wtedy jeszcze około dziesięciotysięczne, potem nagle urosło do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. I ta kopalnia węgla brunatnego i elektrownia wyznaczają tutaj po prostu rozwój tego miasta. W oddali galeria handlowa Pawełnianka, a za mną miejsce, które nazywa się, jak widzimy tutaj, Giganty Mocy. To jest takie centrum nauki, które pokazuje właśnie dla młodzieży, dla dzieci, ale też dla dorosłych w bardzo interaktywny sposób, czym jest węgiel brunatny, jak się z niego robi energię. No bo jeżeli chodzi o Bełchatów, to Bełchatów produkuje energię na poziomie dwudziestu procent zapotrzebowania kraju. Skra Bełchatów, najbardziej utytułowany siatkarski klub nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Bełchatów bardzo przypomina mi Jastrzębie-Zdrój. To też przecież miasto stojące na węglu, też mające świetną drużynę siatkarską.
I też, tak jak i Bełchatów, yy, będące, tak jak i tutaj widzimy, po prostu wielkim, wielkim blokowiskiem. A siatkówka dla mieszkańców Bełchatowa jest chyba podstawową rozrywką, ale rzeczywiście na światowym poziomie. Gieksa kojarzy nam się z klubem piłkarskim zazwyczaj, ale tutaj w Bełchatowie Gieksa to przede wszystkim koncern P G E, Górnictwo i Energia Konwencjonalna S A, czyli firma, która zarządza kopalnią i elektrownią. I teraz najważniejsze pytania. Jeżeli węgla w Bełchatowie jest do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku, a elektrownia produkuje dwadzieścia procent energii w Polsce, być może nawet kopalnia i elektrownia zostaną zamknięte wcześniej ze względu na politykę klimatyczną Unii Europejskiej, to co dalej z Bełchatowem, ale co dalej również z energetyką w Polsce? I tutaj odpowiedzią y, no, może być sprawiedliwa transformacja. Takie słowo klucz chyba dla Bełchatowa, ale też właśnie dla całej polityki energetycznej w naszym kraju. Centrum Bełchatowa, cicho, spokój, rzeka i naprawdę piękna ścieżka biegowa w Bełchatowie. Najładniejsze miejsce w tym mieście. A tutaj dziedziniec i front dworu Olszewskich. Olszewscy to była ostatnia rodzina, która się tym miejscem zajmowała. Teraz jest tu Muzeum Regionalne i to jest chyba w zasadzie jedyny taki zabytkowy budynek w dosyć młodym mieście, jakim jest Bełchatów. W oddali elektrownia Bełchatów, a te wszystkie lampki tutaj w dole to największa dziura w Europie. Dzisiaj w trakcie warsztatów jeden z mądrych ludzi powiedział, że sprawiedliwa transformacja powinna polegać na tym, aby te wszystkie urządzenia, maszyny, ale też ludzi, którzy tu pracują, stopniowo, ale też jak najszybciej przebranżawiać, robić inne firmy i wykorzystywać te aktywa, które są w tej dziurze i wokół.